Dzień dobry. Nazywam się Beata Marciniak, jestem coachem z międzynarodową certyfikacją I C I oraz dyplomowanym biznes coachem i trenerem z ponad dziesięcioletnim doświadczeniem. Prowadzę warsztaty rozwoju osobistego, indywidualne i grupowe oraz sesje coachingowe. Jestem również autorką trzech książek o zmianach w życiu człowieka. Zmiana niejedno ma imię. Dzisiaj zapraszam Cię na unikalny trzydziestodniowy program online Zmiany i Transformacji Osobistej, podczas którego określisz swój cel lub swoje cele do realizacji. Zyskasz wiedzę, na czym polega zmiana w życiu człowieka i jakie są jej etapy. Zbudujesz swoją wewnętrzną siłę i motywację do spełnienia swoich celów. Nakreślisz konkretnie swoją ścieżkę rozwoju i zaczniesz ją realizować. Zbudujesz większą świadomość samej siebie. Jeśli zatem czujesz, że życie Ci ucieka, a chcesz żyć jego pełnią, zastanawiasz się, jak zacząć zmiany w swoim życiu, ale nie wiesz jak. Chcesz poznać sprawdzone sposoby na osiągnięcie celu lub zrealizowanie marzenia. Poznać ludzi, którzy z sukcesem przeprowadzili zmiany w swoim życiu. Jak to będzie wyglądało? Jest to całkowicie program online. Maksymalnie będziemy mieli siedem, osiem osób w grupie. Przez trzydzieści dni będziesz pracować nad własnym rozwojem w kierunku, który sama sobie obierzesz i dokładnie określisz. Ja, jako Twój life coach, będę Ci towarzyszyć i wspierać Cię na drodze Twojego rozwoju. Co Ci oferuję w tym programie? Po pierwsze, dwie indywidualne, spersonalizowane sesje coachingowe. Dwa razy w tygodniu grupowe spotkania online na Zoom na żywo. Codzienną grupę wsparcia na Facebooku. Dwa live'y w tygodniu na grupie wsparcia. Mój e-book Zmiana niejedno ma imię, część pierwsza, rozwój osobisty. Zeszyt z ćwiczeń i materiały P D F do kursu. Filmiki wideo z ważnej w rozwoju osobistym tematyki, jak na przykład motywacja, wewnętrzna siła, zarządzanie sobą w stresie, organizacja czasu. Oraz moje ponad dziesięcioletnie doświadczenie jako life i business coach oraz wszystko, czego się nauczyłam na ścieżce własnego rozwoju osobistego. A wszystko to w cenie dwieście siedemdziesiąt pięć dolarów za wszystko to, o czym była mowa przed chwilą. Kurs możesz zamówić na mojej stronie internetowej. Zapraszam Cię do wspólnej podróży.